Robotnice.
Cześć, babciu.
No cześć, Natalko, wchodź, wchodź. Woda się właśnie zagotowała. Napijesz się herbaty?
A chętnie.
Co chcesz? Mam czarną, zieloną pokrzywę, rumianek.
Może być pokrzywa.
Siadaj, jeszcze makowca pokroję. No, opowiadaj, co tam słychać.
A dobrze. Wszystko dobrze chyba. Pracy szukam.
A to dobrze, bardzo dobrze.
O, a co to za zdjęcia?
A to wujek mi przyniósł taki album. Jest też trochę zdjęć z elektrowni.
Mogę zobaczyć?
No bierz, bierz.
Całe życie w tej elektrowni przepracowaliście, co? A co ty tam, babciu, w ogóle robiłaś, bo ja nie wiem.
No, różne rzeczy robiłam. Pracowałam w laboratorium zabezpieczeń na początku, trochę przy papierach. Ale inne rzeczy też robiłam. Chodziłam na bloki, konserwowałam rejestratory zakłóceń, bo to było bardzo ważne dla pracy bloku. No, regulowałam pętliczki, zwoje na cewki nawijałam. No i co tam jeszcze? Ja byłam prostym człowiekiem.
To jesteś ty z ciocią?
Tak. O, a tutaj tak wygląda chłodnia kominowa. Przy tym też pracowałam, przy tej chłodni w laboratorium. Tam właśnie była moja pierwsza praca. To ten szum wody to już nieraz człowieka, wiesz, do pasji doprowadzał. Ale to piękne zdjęcie, takie romantyczne, kwitnące wiśnie przy starym bloku. No pięknie ktoś to ujął. Ładny jest widok czasami na naszą elektrownię. Bierz makowiec.
Mm, babciu, a jak dostałaś tą pracę? Jak dostałaś tą pracę w ogóle?
Skończyłam szkołę i tak się wydarzyło, że znalazła się praca, bo też nie było łatwo o pracę wtedy.
Też nie było łatwo o pracę, nie? Znalazła się praca w tym laboratorium. Ja tam pracowałam z początku. Bardzo lubiłam tą pracę, no bo tak miałam, nie tylko siedziałam w samych papierach, tylko miałam do czynienia z urządzeniami. Były to urządzenia, weź wszystko wysyp. Były to urządzenia, wiesz, typu przekaźniki, yy, yy, amperomierze, mierniki tak zwane, amperomierze, woltomierze, rozumiesz, przekaźniki kilka rodzajów było. Co tam jeszcze? Druty nabojowe, yy, kable. Ja w tym wydziale pracowałam tam prawie siedemnaście lat.
A jak się dostawałaś do tej pracy, to y, się miało rozmowę kwalifikacyjną, czy na jakiej podstawie?
Nie, nie, to normalnie, przyszłam i już. Tak nie było jak, jak teraz. Tego nie było, żadnych rozmów.
No.
No tak, przyszłam, no oczywiście musiałam się przedstawić, kierownik się mój też mi przedstawił, tam pewnie mnie coś tam wysłuchał, nie wiem w tej chwili co, ale no od razu byłam przyjęta. Także nie było żadnej rozmowy kwalifikacyjnej. Mój tato pracował w elektrowni, miał trochę tam znajomości, takich znajomych, nie, współpracowników i porozmawiał i mówi, no mamy tutaj wolny etat.
No.
No to przyjmijcie moją córkę. No. I nie tylko ja, bo wielu innych pracowników, fachowców, bo oni niektórzy to byli naprawdę bardzo dobrzy fachowcy.
No tak, no. Czyli robiłaś to samo przez siedemnaście lat?
Przez siedemnaście lat chodziłam na bloki rejestratorami, czasami szłam na...
Mm.
Jest takie bardzo ważne y, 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 pomieszczenie A G P, gdzie tam była y, monitorowana praca generatora, wiesz? Jak zostawili mnie tam koledzy, wiesz, raz w tym pomieszczeniu, Irena, obserwuj tu tej pracę tych silników, znaczy nie silników, tylko tych mierników, nie? Bo tam były mierniki i przekaźniki. Jak ci ten wyłącznik A G P rąbnął, to ja po prostu myślałam, że ja tam już chyba zostanę, wiesz, to taki płomień się wytworzył.
Bo chwilami to nie była taka bezpieczna praca, rozumiesz? Ale potem, jak się moja druga córcia urodziła, Aurelia, to już nie wróciłam na to swoje stanowisko, tylko poszłam w tym samym wydziale, ale na potrzeby ogólne. Poczekaj, papieroska sobie zapalę. I tam była taka praca nie dla mnie, wiesz, bo, bo trzeba było siedzieć cały dzień na rozdzielniach, kable przepinać przy tych urządzeniach. No taka praca była nie dla mnie.
Aha, i nudno ci tam było?
Nie, to bardziej chodzi o to, że ja byłam po prostu za, za delikatna do tego, rozumiesz? I tak szczerze powiem, że się na tym w ogóle nie znałam. W ogóle to tam się bałam być po prostu. Ale tylko rok tam przepracowałam. Raz kiedyś cały blok wybuchł. I pożar był, straszna awaria była. Cały dach wybuchł. Dziadek też był wtedy na dyżurze, to doznał takiego szoku. Potem to przeżywał, nie wiedział, co się z nim dzieje. O, widzisz, tutaj jest ten generator po wybuchu.
Mm, ojeny.
A potem z kolei po wybuchu tego generatora to sprowadzili nowy, już z Wrocławia. Tam był taki potężny zakład, Z P R, Zakłady Przemysłu Remontowego. A potem ten zakład został zlikwidowany. Oj, szkoda tego zakładu było, bo to było produkowane generatory, które w świat szły. No, ale taka kolej, tak sobie władze zażyczyły. I właśnie potem nastąpił okres, gdzie już były reorganizacje, rozumiesz? I ludzi kwalifikowali i do zwolnień, i do przebranżowienia się.
Kiedy to było?
To już w latach dziewięćdziesiątych. No i wtedy też okazyjnie znalazłam pracę na
No i też przez przypadek znalazłam, też tak okazyjnie yy, znalazłam pracę w magazynie elektrycznym, gdzie z kolei były wszystkie urządzenia elektryczne, sprzęt elektryczny, łącznie z żarówkami, z opornikami, z kondensatorami. No i ja ten magazyn prowadziłam. Ten magazyn był bardzo ciężki, bardzo uciążliwy. Tam było dla mnie bardzo ciężka praca. To była też praca umysłowa, ale trzeba było wszystko pilnować. No. No i potem tak się nadarzyło, że ja już szłam na emeryturę. W wieku sześćdziesięciu lat poszłam na emeryturę. Przeszło czterdzieści lat w elektrowni przepracowałam. Nie to, że na jednym stanowisku i ja się cieszę, że po prostu y, poznałam pracę y, y, o różnym charakterze. O różnym charakterze, nie?
Hmm.
No bo już potem, jak, jak już tam w tym zabezpieczeniach pracowałam, no to już czym starsza byłam, to już też dla mnie było to takie uciążliwe, nie? I też byłam zadowolona, że stamtąd odeszłam, prawda? Z magazynu odeszłam na emeryturę, zrobiłam sobie pożegnanie z tymi koleżankami w kręgielni, rozumiesz, było bardzo miło, bardzo wesoło. No i, i zaczęło się życie na emeryturze. Ale wcześniej, jeszcze pracując w elektrowni, to elektrownia dawała nam takie możliwości, że mieliśmy fundusze socjalne, to jeździliśmy co roku na wczasy, co roku.
I z tych funduszy mieliśmy wczasy nad morzem. Także mama z Aurelią to co roku od maleńkiego były nad morzem. A potem jeździliśmy z dziadkiem na zagraniczne wycieczki do Chorwacji, to właśnie po osiemdziesiątym dziewiątym, do Rumunii, do Bułgarii, do Włoch. Jeszcze wcześniej to byłam na wycieczce w Turcji, w Stambule. Trzy i pół dnia tam jechaliśmy, Natalia. Trzy i pół dnia.
Autokarem w sensie?
Tak, tak, Turek nas wiózł. Akurat trafiliśmy wtedy na ichniejsze święto, takie Ramadan. I oni całymi tłumami, rozumiesz, szli na jednakowo wszyscy poubierani w takich pięknych granatowych płaszczach. Szli do tego, jak to się nazywa, do meczetu. Meczet to się nazywa. I tam się modlili. A jak poszłam do tych sklepów w Stambule, gdzie taka piękna, kolorowa odzież, u nas wtedy taka sama szarzyzna. Nic nie można było kupić dla Relki i dla Asi, mamy twojej.
No wiem, wiem.
I nieraz tak było, że łącznie z tym morzem, z tymi wycieczkami robiliśmy pięć, sześć tysięcy kilometrów przez okres letni. Zresztą zimą też jeździliśmy, to do Polanicy, to do Karpacza. Tylko Japonii mi się nigdy nie udało zwiedzić. Tak jakoś, nie wiem, wymarzyłam sobie tę Japonię. No i tak właśnie toczyło się to nasze życie. No, ale czasy nie były łatwe, Natalia. Dzieci były małe, trzeba było iść w kolejce do sklepu stać, te kartki były, no wiesz.
No tak, tak.
W systemie zmianowym się pracowało codziennie do tej pracy, ale żeśmy się nigdy nie dawali. Teraz jest co wspominać, ale w ten czas nie było łatwo. Były też różne udogodnienia, rozumiesz? Autobus z elektrowni podjeżdżał, nie trzeba było się dojazdem martwić. Duża zniżka na prąd była. No, było źle, ale nie było aż tak tragicznie.
A nie chcieliście się nigdy do Wrocławia wyprowadzić? Może tam też by była dobra praca, lżejsza na przykład.
Tak chcieliśmy i ja bardzo chciałam. Tam zawsze było tyle rozrywek kulturalnych, ale jak ja widziałam w tym czasie zwolnień, jak mężczyźni chodzili załamani, całymi dniami czekali na telefon o pracę, a tej pracy w ogóle nie było. I mówię do dziadka, my musimy dopracować do emerytury, bo zobacz, co się we Wrocławiu dzieje.
No i dobrą decyzję podjęliśmy, że dopracowaliśmy do emerytury. Bo to bardzo ważne, bo pracę trzeba pilnować, pracę trzeba pilnować, pracę trzeba szanować. O, ja miałam czterdzieści lat czystej pracy. To sporo, pomyśl sobie.
To bardzo dużo.
Pół życia spędziłam na, na takim tempie biegu. Praca, dom, rodzina i różne problemy.
To ja i tak, że w ogóle Polki, Polki to są bohaterkami. Polki to są bohaterkami, które właśnie to wszystko podołały pokonać. Naprawdę, bo teraz młodzi to tak, albo niania tam, albo siedzą na urlopach bezpłatnych, nie? Kiedyś nie można było sobie tak na to pozwolić. Trzeba było po prostu pracować i sobie pogodzić jedno z drugim.
A jakby ci ktoś powiedział wtedy, jak byłaś młoda i zakładałaś rodzinę, że w ogóle nie musisz pracować, to jakbyś się...
Nie, nie było takiej opcji.
No wiem, ale tak teoretycznie jakby tak było, to jakbyś się czuła z tym?
Nie, to tego, tego błędu bym nie popełniła.
Czyli chciałabyś pracować?
Chciałabym pracować.
A czemu?
No słuchaj, praca to jest życie. To jest y, y, między ludźmi, chociaż stosunki międzyludzkie różne były, rozumiesz? Ale no, czegoś się tam nauczyłaś, czegoś doświadczyłaś, nie? Bez pracy nie ma kołaczy. Trzeba pracować.
No jakby były kołacze po prostu dane ci na talerz?
Nie, nie chciałabym tego. Chciałabym, nie chciałabym tego, absolutnie. Chciałabym, żeby po prostu, żebym ja sobie to sama wypracowała. I to sobie wypracowaliśmy obydwoje z, z dziadkiem. I nie tylko ja, bo wiele innych osób.
O widzisz, Aurelia, którym mam nacisnąć?
No zielonym tu.
No właśnie, czekaj. Halo, halo. Halo, halo.
No, cześć mamo, co tam słychać?
Ano właśnie siedzimy tu z Natalką. Opowiadam Natalce bajki o swojej pracy.
O, przyjechała do ciebie?
Tak, tak, i oglądamy stary album.
O, super.
A gdzie ty jesteś? Czemu tak głośno jest?
Do pracy idę.
A tam do tego biura przy London Bridge.
Ale sobie tym motorkiem zaparkował. Idiot! Idiot!
Halo?
Nie, nie, mamo, w tym ofisie to ja już dawno nie pracuję.
Co ty mówisz? Tam taka dobra praca była, stabilna.
A daj spokój, stamtąd to ja szybko spierdzieliłam. Tam to było, jakby ktoś mnie wsadził w nie moje życie. Ja nie chcę tak pracować osiem godzin non-stop. A przede wszystkim to za mało mi płacili.
Ale ci płacili. Nie można tak dziecko, rozumiesz, ciągle wybrzydzać. A najlepiej to mieć jakiś fach w ręku.
No tak, jasne. Najlepiej to by było, jakbym została mechanikiem obróbki z tym, ze skrawaniem, jak mnie tam wysyłałaś. A może będę lewą fajką handlowała na ryneczku, co? <laughs> Pamiętasz moją pierwszą pracę?
Błagam cię, Aurelia, ty sobie nie żartuj. Wiesz, jak to jest ciężko bez pracy?
Ale ja mam pracę. U mnie się sprawdza model nie jednej, a kilku prac. Daj mi już spokój. Dzwonię, żeby o paczkę zapytać.
Może zapytasz tej swojej koleżanki Basi, chyba tak. Ona ma dobrą, porządną pracę i chyba dobre pieniądze zarabia, samochód ma. Niech cię poleci.
Ja nie potrzebuję żadnego polecenia. Tutaj nie mam problemów z pracą. Jak mi się znudzi, to znowu poszukam czegoś nowego.
A znajomi nie komentują tego, wiesz?
Mamo, proszę cię, tutaj jest inny mental. Nikt mnie tu nie ocenia. Zresztą tłumaczyłam ci to tyle razy. Tutaj jest inaczej. Dużo ludzi nie trzyma się za wszelką cenę jednej pracy. Nie można tak całe życie siedzieć w comfort zone.
No a samochód?
Samochód? Ja wolę jechać na wakacje, w podróż, która jest dla mnie wielowymiarowa, niż inwestować kasę w jakiś samochód.
Oj, dziecko ty moje. A kiedy do Polski przyjedziesz?
Mm, wiesz co, nie wiem jeszcze. Za miesiąc wyjeżdżam do Japonii. Mówiłam ci to.
Znowu gdzieś latać będziesz? Żeby się tam ktoś nie okradł, teraz tak kradną.
Ty to masz taki podejrzliwy umysł, mamo. Wszędzie widzisz niebezpieczeństwo.
Tak, bo jakbyś w swoim kraju mieszkała w domu, wtedy bym wiedziała, że jesteś bezpieczna.
Oj, daj spokój, mamo. W Polsce to ja jestem jakiś weirdo, jestem niewystarczająca dla Polski. U was jest za duży hejt i ocenianie. A tu mi jest lepiej. Polacy to w ogóle mają problem z różnorodnością. To jest choroba tego kraju.
Co ty opowiadasz?
Dobra, skończmy tę dyskusję. Wysłałaś mi paczkę?
A paczkę to ja dałam Aśce. Ona jeszcze chciała ci coś dopakować i potem powiedziała, że wyśle.
Aha. No dobra, to zaraz do niej zadzwonię. Słuchaj, mamo, ja muszę kończyć. Ucałuj Natalkę ode mnie.
No dobra, papa, zadzwoń jeszcze.
Zadzwonię. No, papa.
No ja nie wiem, jak dojechać.
Czemu?
Musimy, no bo nie wiem, nie, bo po prostu nie wiem. A, jest, tu, dobra. Okej, okej, czyli gdzie my musimy jechać? Waterloo. Okej, jest, znalazłam. Tutaj to jest Northern Line. Okej, idziemy.
Cii, już cichutko, siadajcie. Kazio, siadaj. Halo, halo?
Halo? Halo?
Halo?
Aśka? Nic nie słyszę.
Czekaj, wyjdę na korytarz. No, słyszysz mnie teraz?
No cześć, siostra. Ale głośno tam masz, w pracy jesteś?
Tak, do pasji mnie dzisiaj doprowadzają.
Yy, chcę cię tylko zapytać, czy wysłałaś może już moją paczkę, bo mama mówiła, że tobie ją oddała do wysłania.
A, no tak, wiesz co, jeszcze nie.
Aha, ale wyślesz? Bo potrzebuję tych rzeczy.
Aurelia, jestem wykończona. Zapomniałam. Wyślę dzisiaj po pracy, a może jutro.
No wyślij jak najszybciej, proszę cię. Dobra, to tyle. Nie zatrzymuję cię. Pa.
Pa, pa.
Asia, zaczekaj, akurat idę do ciebie. Pożyczysz mi magnetofon?
Tak już ci daję, zaczekaj.
Trzymaj, a tak przy okazji dostałaś trzynastkę?
Nie, jeszcze nie, ale sekretariat powiedział, że już poszły przelewy.
Mm.
A ty nie powinnaś już do domu iść?
Nadgodziny robię. Kredyty muszę spłacać, nie? Poza tym są takie braki kadrowe. Ja nie wiem, jak dyrekcja chce to wszystko połatać.
No tak, jeszcze teraz Patrycja odeszła.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Podobno do prywatnej placówki się przeniosła.
Do prywatnej. <laughs> Ja też kiedyś pracowałam w prywatnej placówce. Zobaczysz, wróci jeszcze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na państwówce jest stabilnie, masz chociaż tę trzynastkę motywacyjne. Możesz wziąć kredyt zero procent.
Może więcej jej zaoferowali?
Więcej nie więcej, ale na czymś straci na pewno. Chociaż prawda jest taka, że i tu, i tu oszukują. Dobra, wiesz co, wracam na salę. Pamiętaj, odnieś mi potem ten magnetofon.
No jasne.
Rośnij dynio powolutku, rośnij dynio po cichutku. Słońce grzeje, wietrzyk wieje, nasza dynia zawsze klaszcze. Super, bardzo dziękuję wam. Teraz ustawiacie się za mną, robicie rząd szybciutko.
Halo? No cześć, właśnie wróciłam od babci.
O, i co u babci?
A nic, opowiadała mi o swojej pracy, kim była i w ogóle.
A no właśnie, Natalia, co z pracą?
No, szukam, tak?
Szukasz.
No szukam.
Już sporo czasu, dziecko, szukasz.
Mamo,
No co?
boję się iść do pracy.
Czego ty się boisz?
No, że coś zawalę i mnie zwolnią na przykład.
Natalia, każdy musi pracować i trzeba się starać. Jak chcesz coś osiągnąć, musisz pracować. Ja też kiedyś zaczynałam i nie było lekko. Na czarno się pracowało.
Nie będę mieć na nic czasu, nie będę miała wyboru, nie będę mogła nic zrobić.
Tak już po prostu jest. Jestem cały czas w pracy, cały czas w sytuacji stresu, nerwów. Muszę użerać się z rodzicami i te dzieci to praca ponad moje siły.
No wiem.
Ale bez pieniędzy nic nie zrobisz.
Mhm.
A jeżeli nie będziesz mieć tych pieniędzy, to będziesz żyła w biedzie. I kto cię będzie utrzymywał?
Mm.
Stały przypływ gotówki daje spełnienie, daje bezpieczeństwo.
Mhm.
Jak będziesz miała stałą pracę, to będziesz miała zdolność kredytową, będziesz mogła wziąć kredyt na mieszkanie.
No tak, a potem musisz to spłacać pół życia, a ja bym chciała podróżować może na przykład.
Dobra, ja muszę wracać do pracy. Zadzwonię jutro, to pogadamy. I szukaj pracy.
No dobrze, pa.
Pracować kropka p l. Zobaczmy. Śmieciówka, śmieciówka, śmieciówka. O, to jest ciekawe. Wymagane siedem lat doświadczenia. Hmm, no to może staż. Ten bezpłatny, ten też. O, za ten trzeba zapłacić. A to? Hmm, zatrudnienie na B dwa B. Brak urlopu zdrowotnego, brak emerytury, niepłatne nadgodziny. Obowiązki. Gniew, lęk, burnout, terapia poznawczo-behawioralna. Więcej wyrzeczeń, więcej wykształcenia, pojawienie się w pracy i udawanie, że się pracuje, praca bez sensu. Bycie pod telefonem do dwudziestej trzeciej. Benefity. Owocowe czwartki, multisport, żółte związki zawodowe. Nie chcę iść do pracy. Nie rozumiem, dlaczego muszę pracować. Chciałabym, żeby moje działanie nie zależało od tego, czy zjem kolację, czy nie. Czy będę mieć gdzie mieszkać, czy nie. Chcę wolności, wolności kreacji, nieobarczonej strachem o byt. Boję się iść do pracy. Boję się zostawić mój czas za godną egzystencję. Nie będę mogła go nigdy wykupić. Kiedy zawalczę o równość i rozliczę władzę z obietnic? Kiedy zauważę, że ktoś łamie moje prawa? Kiedy znajdę czas na zaprojektowanie wrażliwej przyszłości dla dzieci, których nie chcemy mieć? Bolą mnie matczyne głosy łamiące się ze zmęczenia. Patrzę na samotność córek, których matki pożarli panowie. Widzę pozrywane sieci czułości, więdnące więzi, brak zaufania. Marzę o byciu wystarczającą. O świecie, w którym nie muszę ciągle się rozwijać, nie muszę awansować, iść na kurs, na warsztaty, na egzamin, na ewaluację, doskonalić, doskonalić, doskonalić. Biec za uciekającym ideałem. Ktoś na piętrze na nas zyska, a my rozkładamy się powoli, marząc o jeszcze jednym dniu urlopu. Mamo, co byś zrobiła, gdybyś nie musiała pracować? Słuchowisko Robotnice.
Robotnice.
Czytały
Małgorzata Frączek-Oleksiuk. Dagmara Bąk.
Ewa Cieplińska.
Oliwia Kot i inni.